Były wielkie miasta, było pięć dni w Nowym Jorku, dwa dni w Chicago, ale czas zacząć tę wycieczkę tak naprawdę. Gdzie jesteśmy?
Montanie.
Jesteśmy w stanie Montana, w miejscowości Bozeman. Tutaj właśnie zaczyna się ta prawdziwa nasza wycieczka. Wynajęliśmy samochód i od razu lekcja dla was. Jeżeli planujecie być w Stanach Zjednoczonych, to nie rezerwujcie sobie wynajmu samochodu z dużym wyprzedzeniem, bo my to zrobiliśmy, nie wiem, z dwa miesiące wcześniej i zapłaciliśmy tysiąc dolarów za jedenaście dni, czy tam dziesięć dni. A sprawdzaliśmy dzisiaj, jaka byłaby cena, gdybyśmy dzisiaj rezerwowali wynajem. trzysta pięćdziesiąt dolarów. Sporo przepłaciliśmy, no ale cóż. Błędy się zdarzają. Zanim się zameldujemy gdziekolwiek, wstąpiliśmy do takiego tutaj food trucka. Ewelina to znalazła, że to jest jakieś takie autentyczne meksykańskie jedzenie. No i co? No i jemy. Co masz do jedzenia?
Burrito z kurczaczkiem, ale najbardziej mnie zszokowała ta meksykańska cola. Nie widziałam nigdy czegoś takiego.
Ja zamówiłem enchiladę. Wygląda całkiem ładnie. Jemy. Śpimy w takim miejscu. Nazywa się to Mountain View. Łazienka wygląda tak. A, zwyczajnie. Pokój mamy bardzo duży. Duże łóżko, tu jakieś biurko nawet, gdybym chciał pracować, ale nie mam komputera, więc nie będę. Lodówka tutaj jest. Tutaj też jest jacuzzi, ale korzystać z niego nie będziemy, bo jest dodatkowo płatne. No i co? I bardzo ładnie to wygląda. Zobaczmy widok z okna. Szału nie ma, ale tam w oddali widać góry. Chcieliśmy jechać do miasta, żeby zrobić pranie, ale okazało się, że w hotelu, w którym śpimy, jest pralnia, no bo troszkę tego prania się zrobiło. Tutaj normalnie wrzucasz monety, się tam wcisnęło i te pieniądze tam wpadły i wypadł detergent. Do praleczki go wsypaliśmy. Nie bawimy się w jakieś białe, kolorowe, czarne, ciemne.
Wszystko będzie kolorowe.
Wszystko leci naraz. Drobniaczki dostaliśmy tutaj od pana. Trzy dolary. Za pranie, trzy za suszenie. Nie jesteśmy w Bozeman, bo jest to jakieś fenomenalne miejsce samo w sobie do odwiedzenia. Chociaż na pierwszy rzut oka jest naprawdę bardzo ładnie. Jest to mała mieścina, mieszka tutaj pięćdziesiąt tysięcy ludzi. I przyjechaliśmy tutaj dlatego, że jest to punkt startowy naszego road tripa po Ameryce. Jutro ruszamy na południe Stanów Zjednoczonych, zobaczyć ich jak najwięcej. A na ten moment krótki spacerek po tej mieścince.
Wszystko jest tu takie piękne.
Ogólnie jest tutaj bardzo klimatycznie. Montana, Stany Zjednoczone, miejscowość Bozeman. A że nam z Eweliną naprawdę niewiele potrzeba, żeby się cieszyć. Jedziemy sobie do Pasymia i nam się podoba.
Tam jest pięknie.
To w takim Bozeman to to już naprawdę. Nawet to, jaki ma klimacik. No i właśnie pośród takich gór miejscowość Bozeman się znajduje. Zachód słońca nad miastem Bozeman. Ludzie tutaj sobie spacerują, lokalsi widać z pieskami, podziwiają piękną naturę, piękną panoramę. Ale to jeszcze nie koniec atrakcji na dzisiaj. Idziemy spełnić moje marzenie. Chciałem zobaczyć scenę jak z filmu. Mecz futbolu amerykańskiego, high school z Bozeman gra z jakimś innym high schoolem, nie wiem z kim. Rustlers. Jest siedem siedem, nie wiem, jaki jest etap meczu, o co tu chodzi, ale co za klimat. Zapytałem tutaj policjantów, czy mogę się wbić bliżej murawy. Powiedzieli, że spoko. Bylebym tylko nie przeszkadzał tutaj. Staram się nie przeszkadzać. Coś niesamowitego być tak blisko takiego abstrakcyjnego wydarzenia. Tak wygląda stadion tutaj z tyłu. Tutaj można kupić jedzonko. Ewelina tutaj kupiła popcorn za trzy dolary, więc bardzo tanio, a bardzo smaczne. O, pogodziły się. Takie spostrzeżenie a propos tych ludzi, którzy tutaj kibicują. W tych filmach wszystkich dużo, dużo starsi są ci ludzie. Tutaj naprawdę to są dzieciaki, oni mają tutaj po czternaście piętnaście lat i w tych filmach zawsze dużo, dużo starsi są ci aktorzy, przez to ten, ten obraz takiego high schoolu jest trochę przekłamany. Teraz najwyraźniej jakieś konkretne przedstawienia. Przed chwilą cheerleaderki coś tam robiły, jakieś figury. Nie było to jakieś bardzo imponujące, ale co teraz tutaj się będzie działo, no to ja nie wiem.
Oglądałem to przedstawienie, patrzyłem na ludzi dookoła, jak reagują, jak żyją tą chwilą, jakby to było wszystko takie oczywiste. A ja stałem tam jak turysta na jakiejś innej planecie. Zafascynowany, zaciekawiony każdym gestem, dźwiękiem, całą tą atmosferą. I wtedy pomyślałem, że oni pewnie nawet nie zdają sobie z tego sprawy, że to, co jest dla nich zupełnie normalne, dla kogoś może być czymś niezwykłym. Tak jak nasza polska codzienność mogłaby zdumiewać ludzi z zupełnie innych stron świata. No cóż, fajnie, zobaczyliśmy to z bliska. Naprawdę fajne doświadczenie. Ewelina nie obserwowała meczu, bardziej interesowały ją interakcje, które obserwowała wśród tych dzieciaków. Jakie masz spostrzeżenia? Chcesz coś powiedzieć, czy nie? A dlaczego?
Nie wiem, trochę mnie to przeraża, ale pewnie zachowywałam się podobnie, więc...
Nie zostajemy do końca meczu, bo jutro musimy bardzo wcześnie wstać i chcemy sobie troszeczkę jeszcze odpocząć, pochillować się.
Yo, who's the Titus? Who's the other guy?
Myślę, że na trasie testujemy wiele różnych amerykańskich fast foodów. Teraz testujemy Wendy's. Nie ma tego w Polsce, więc zobaczymy sobie. Ja wziąłem sobie jakąś kanapkę z bekonem, z frytkami i z kolą. A ty co bierzesz? Ewelina bierze jakąś kanapeczkę jeszcze. Niezły wybór napojów, no niezły. No i na tym się nie kończy. Weź kliknij tu w kole zero. I tu jest jeszcze kilka smaków do wyboru, nie?
Ej, jaką bierzemy Tropical Peach czy zwykłą?
Ty, no ja to chyba by zwykłą wypił, nie? Nie mam ochoty, bo jak mi nie będzie smakować, to co ja zrobię?
No nie wiem, nie wypijesz.
Tak wygląda mój. To jest Eweliny. Z pomidorkiem. No co, no dużo sałaty.
Nie, ładnie wygląda.
Spoko. Frytki.
Bardzo dobre.
Dobra, testujemy. Ewelina powiedziała po pierwszym gryzie, że to jest taki fast food do znienawidzenia się. Zobaczymy. Mięciutka bułeczka. Mm. Czuć ten bekon. Ten pierwszy gryz taki trochę suchy. Okej, ale dupy nie urywa.
A mój zajebisty.
Tak? To zaraz dasz mi gryza.
Nie.
Ta Ewelina kanapka no naprawdę była lepsza. Z pomidorkiem, z sałatą, z majonezem. Taka świeższa, dużo, dużo lepsza. Frytki dobre. Ogólnie spoko. No chyba wolałbym to jeść niż McDonalda. Nie? No, spoko. Dobre. Codzienna rutyna przed snem. Zgrywanie ujęć z całego dnia, żeby potem było mi łatwiej, kiedy będę to montował. O, akurat laptop pada za chwilę, ale zdążą się klipy zgrać. Jutro ruszamy w traskę, zobaczymy, co tam nam pokażą Stany Zjednoczone. Jutro ma padać. Było osiem dni pięknej pogody, zobaczymy, czy prognozy się sprawdzą. Oby nie. Na razie. A w następnym odcinku będziemy zwiedzać Park Narodowy Yellowstone. Do zobaczenia.